No, witam Was. Witam i życzę smacznego. Jak zwykle. Tradycyjnie już. Dzisiaj chcę pokazać Wam ściąganie opon. Akurat 600 na 18 będziemy ściągać, dlatego że idą do piaskowania felgi, znaczy tarcze koła. No. Później będziemy też montować tylne, to też się nagra. No. Najpierw ściągnąć, to wiadomo, ja nie chcę też, ale powiem, że trzeba powietrze spuścić, ale to podejrzewam, nie muszę tego mówić, bo nie jesteście na tyle niekumaci w sumie. Może lepiej jeszcze znacie jak ja. I później odbić oponę. No, tu akurat nie tak łatwo to podeszło. O, tak opona powinna odchodzić jak teraz, jak się depcze dookoła i to z dwóch stron oczywiście. Teraz ściąganie. Ściąganie zawsze się odbywa, zaczyna się montówką w pobliżu wętla, zaworu. Już opona jest odbita, o, widzicie, z jednej strony i z drugiej. Naprawdę to łatwo nawet nie poszło, bo dawno, parę lat chyba stało niemontowana w sumie. I co jeszcze najgorsze? Nic talku nie ma, a talk powinien być. No, nie.
I dętka sklejona do opony.
Niektórzy krochmal, nieprawda, nie dawać krochmalu, bo się kluski robią. Talk. Talk techniczny. I co robimy? Zawsze od strony wętla ściągamy. No, ja tutaj wkładam montówka, ale tutaj trzeba nadusić po przeciwnej stronie, żeby było o i tu. Ja sobie tu nogą robię. O, tak. Nie za głęboko. No, za głęboko jest nawet.
I niezbyt łakomo trzeba, nie? Żeby nie naraz co dłuższy odcinek, tylko w miarę jedno obok siebie.
Tak. I tu akurat zobaczymy, czy nie jest sklejona dętka do opony. Sklejona jest. No, ledwo nam się udało oderwać tą oponę znaczy dętkę z tej opony. Tak była przywarta, po prostu sklejona była. No. A taka, że palce, to jest ta dętka jakaś podejrzana, że palce mogę, o, zrobić dziurę. Tylko nie będę robił, bo tych dziur widzę nie brakuje. Proszę zobaczyć, ile ona była łatana. No ale powietrze trzymało. No niestety, tu bardzo duży błąd jest, bo opony się powinno raz, że suchutkie mają być wnętrze, szmatą wytrzeć, a jeszcze szmata tu swoje robi, że jakby nie daj Boże, tam daj Boże, gwóźdź weszedł, gwoździk czasami gdzieś tkwi w oponie. To szmata zaraz wyłapie, jak się dookoła jeździ szmatą wewnątrz opony. No, a nieraz, ja już nieraz zostałem nawet skaleczony, bo trochę za bardzo szybko ręką wymachiwałem wewnątrz opony szmatą, a był ukośnie jakieś ostre narzędzie było w oponie i także palce sobie skaleczyłem. No, także tu zwracać uwagę. Ale jak powietrze na ogół jest, to opona powinna być czysta od jakichś tam zanieczyszczeń metalowych. No. No i teraz już opony mamy, jeszcze je teraz ściągniemy drugą część, całkiem oddzielimy tą oponę od tarczy koła. No i zawieziemy też do piaskowania. No, po piaskowaniu trzeba będzie jeszcze przeglądnąć, tam gdzieś puknąć młotkiem, żeby były równe obrzeże. I to będzie wszystko jak na razie. Tu zamiast fartucha proszę, gazeta nawet. No, Trybuna Ludu. To jest typowo. <laughs> A mi się śmiać chce z tej Trybuny Ludu, bo kiedyś za komuny Trybuną Ludu niestety, to jest może śmieszne, tylko ja nieraz chleb sobie kanapki owijałem. Trybuna. A dlaczego Trybuna akurat? Bo to był największy arkusz tej gazety. I nieraz się tylko po to kupowało, bo tam na ogół były przemówienia. No, Gomułki albo Gierka, no, Tejchmy, pamiętam Romana Malinowskiego, no, jeszcze z tamtych, Buczka, Kruczka, I innych, Stefana Olszowskiego, Kanie. Proszę zobaczyć, tu już jest rdza.
No to też przez tą gazetę, bo to tylko wilgoć trzymało.
No, gazeta, żeby tu szło odczytać. Nie wiadomo co, nie wiadomo.
Zobacz, tu coś jest.
No, coś jest, no.
Coś napisane, ale nie wiadomo co.
Ale to różne gazety napchane były.
Felgi z województwa śląskiego, to może i śląska.
Tak?
Prezentacja początków kariery operatorskiej Jerzego Wójcika. Autora zdjęć do polskich filmów fabularnych.
No widzisz, no.
No może to pozwoli na w miarę określenie rocznika tej gazety.
No widzisz. No, to teraz trzeba będzie montówkę wkładamy. Ona jest lekko zagięta. I tak, żeby za tamten rant złapało dokładnie. O, i przyduszamy tutaj. Paweł, tutaj ja jeszcze pomogę drugą montówką. O, śmiało. O, wyskakuje, bo to jest jednak, trzeba uważać. Ja może tą rurę, Paweł, wsadzę, wiesz? Tą rurę, bo może będzie ten. O. I może... Tak, trzymaj. Tu trzeba trzymać i tu. Dobra, dobra.
Łyżka się ten.
Dobra. No. Tutaj też. Edward Gierek na czwartym zjeździe.
Jak ty bez okularów nagle czytasz?
<laughs> Takie rzeczy to ja pamiętam, czytam.
Z pamięci recytujesz.
Służyłem rok za Gomułki i rok za Gierka w wojsku w Warszawie, w ochronie rządu.
No, tu jak widzicie już felga jedna w podkładzie od 40. Trochę pracy nas jeszcze czeka, bo w jednym miejscu była pęknięta, już jest pospawana na rancie, ale jeszcze jest pełno takich zagnieceń od łyżek, więc trzeba tutaj jeszcze sporo popoprawiać. No i oczywiście finalnie rozebrać gwiazdę i obrąb osobno do malowania już tak na gotowo, żeby można było w kość słoniową tą oryginalną te koła zmontować i założyć przede wszystkim te opony obydwie. Jeszcze druga felga jest w piaskowaniu, czekamy na sygnał, aż będzie gotowa.
Z drugą tak samo jest też trzeba pospawać i no i poprostować ranty na pewno też. Ale to się będzie rzucało mocno w oczy, jak już będzie w podkładzie w jednolitym kolorze. A tu jeszcze zobaczcie ciekawostkę, jakie partactwo sworzeń. To jest ta oś, co ostatnio Wam pokazywaliśmy, ona była cała w syfie, a tu z grubsza jest oczyszczona i okazało się, że sworzeń jest wspawany na stałe. Także będziemy to próbowali odratować, żeby tą oś zregenerować i tak dalej. No zresztą plany były takie, żeby to wszystko pokazać krok po kroku, no ale nie spodziewaliśmy się, że ktoś będzie miał taki pomysł, żeby wspawać sworzeń na stałe. No, tu mamy błotniki do Supra przed piaskowaniem. Trzeba się napatrzeć, bo nie wiadomo, ile wróci z piaskowania. Tu jak zwykle, tak jak tamtych, będziemy tutaj wycinać potem całą tą reparaturkę, bo jest pokrzywiona, zresztą skorodowana jest na zgrzewie mocno. Jest pokrzywiony, pofalowany to obrzeże. Zresztą w tym drugim bardziej to widać. No, zobaczcie, jak jest pofalowane. Więc to z automatu będzie wszystko wycięte, a będzie... Tutaj jest oryginalnie blacha zawinięta, a u nas będzie zrobiona rurka tutaj przyspawana punktowo do blachy, półtorówki i taki element cały będzie potem tutaj wstawiony w to miejsce. To już przy tamtym pierwszym Suprze też tak samo robiliśmy, więc gdzieś tam na filmach też jest to pokazane. Ten komplet jest trochę lepszy, ale w sumie jakby tak przyjrzeć się, to tylko trochę, bo może mniej będzie wstawek tutaj na tych dolnych płatach, ale i tak do wymiany to dookoła ten element będzie, bo no nie jest równy, jest cały pognieciony, powtłukiwany, tak jakby gdzieś ktoś młotkiem walił. Tu też jakieś nieudolne prace były poczynione, także trzeba będzie to wszystko wyprowadzić w miarę naszych nieblacharskich możliwości.
Tu jest bardzo cieniutko. Tu ktoś pospawał. No, ta jest poniewierana trochę ta obręcz.
Tutaj. No, trzeba będzie ładnie ją wyprostować, jeszcze powzmacniać, przeszlifować. Tutaj szczególnie, bo jak się zakłada ten oponę, żeby tutaj opona nie wadziła o to. No. Chociaż ja oponę zawsze jak tylną zakładam w miarę z tamtej strony, no. Nie od frontu. Dla mnie jest wygodnie. To zależy jak to, dla kogo wygodnie. Dla mnie jest wygodnie oponę tam wkładać od wewnątrz i tu jest dostęp do wentla, bo wiadomo, że jak jedną stronę się dętki wrzuci, opony wrzuci w tylną felgę, to trzeba od razu później dętkę wkładać. No. Dętkę wkładać i ją z tej strony przyłapać, żeby nam wentyl nie uciekł. No, jak jest przyłapana, w ten czas lekko napompujemy, żeby się ułożyła od środka i spuszczamy z powrotem powietrze, tak żeby był dostęp. No, aby się tylko wypełniła, nie żadnego ciśnienia dużego, aby się wypełniła i ułożyła się w miarę. No. Później jak wkładamy, posypujemy dookoła talkiem, no i montujemy drugie obrzeże opony.
<laughs> Ale kitu. Tak. <laughs> No. No, tu jeszcze, jak widzicie, jadą graty do piaskowania, do przedniego zawieszenia. Piasty kilka sztuk, bo zobaczymy, co po piaskowaniu wyjdzie, która się nada. Tutaj też taka wskazówka, zobaczcie. Zabezpieczone są szpilki takim wężem gumowym ponabijanym, żeby nie piaskować niepotrzebnie gwintu, to o tym też Wam mówiłem kiedyś, czy tato wspominał. Na piasty są przykręcone dekielki, bo one też wtedy lepiej się piaskuje. Piaskarzowi, jak ma dużą maszynę, nie ucieka mu to z rąk gdzieś tam ze stołu, a one od wewnątrz nie ma sensu ich piaskować, to raz, a dwa, do środka tutaj też nie ma sensu, żeby się do piasty coś dostawało. Tak samo tutaj pokrywy tych ślizgów od resoru też są przykręcone, zawsze jest łatwiej. No i tulejki też mamy jeszcze niewyprasowane, dopiero po piaskowaniu, jak będzie w podkład rzucone to wszystko, to będziemy, że tak powiem, wyprasowywać te tulejki i dawać oś do regeneracji. Już tak na czysto.
No, chcę wam się pochwalić, że przyszły części, bo mieliśmy w zwolnicy koła zębate od 60 oczywiście, nie? 11 i 56 te duże, a teraz nam przyszły te koła 50, 55 te duże, tak, 40, bo zresztą mamy zamiar, nie tylko zamiar, ale plan, że 40 ma być wszystko w oryginale. No, łącznie. I tutaj Agro-Bis przysłał nam, ale jednej rzeczy się dziwię, że no, przy takim wirusie, że jednak firma dobrze prosperuje. No super, chłopaki, no zdrowi są i pracują niestety. No, nie boją się tej pandemii. Co chciałem tu powiedzieć? No super, tak widzę, że ładnie wykonane jest. I co jeszcze? No łożyska nawet są. 32 211 i 30 214. Ja myślałem, że tylko ja się na łożyska znam, a oni może przyślą jakieś inne od Ursusa C45 czasami, albo i tego. No super, no super, no. Cieszę się bardzo. No i co tu? Widzę jeszcze nakrętki są, te korki są do zwolnicy nowe. No ale co jeszcze? Żeby nam osłodzić życie, to nawet cukierki są. Dziękuję za te cukierki. No super. No, dawno cukierków nie jadłem, to abyście wiedzieli, że coś dzisiaj mam chrapę na słodkość. <laughs> No. No co?
Jeszcze trzeba dodać, że koła zębate to są akurat ze Skropola, bo Skropol robi koła zębate też wedle tego starego wzoru, czyli no będziesz miał czym autografy zrobić.
O! I długo. Wow!
<laughs>
Co powiedzieć?
Skropol robi też wedle starego wzoru, czyli 55 zębów na tym dużym kole zwolnicy, a 60, tak jak tato wspomniał, ma 56, czyli takie i takie robią. No i tutaj mamy jeszcze półoś, bo półosi nie zamawialiśmy nowych, z tego względu, że mamy półosie tutaj jeszcze takie, można powiedzieć, komunistyczne. Tutaj podziękowania dla Michała, że nam załatwił, kupił nam tam od jakiegoś swojego znajomego te półosie oryginalne z 12 zębami, bo 60 ma 11 zębów. Jest po jednym zębie różnica mniej na półosi o jeden, a o jeden więcej na dużym kole zwolnicy. Także teraz w najbliższym czasie będziemy mogli już sobie zwolnicę składać. No i czekamy jeszcze dalej na ten atak przyspieszony, no bo chcemy założyć, tak jak Wam wspominaliśmy, ten przyspieszony atak. No ale nie miałoby to większego sensu, gdyby zwolnice zostały stare, bo to ten efekt przyspieszenia byłby niewielki.
Ja patrzę, otwieram cukierek, a tu traktor z opryskiwaczem jest. No niestety, no widzę, super. To mnie też ucieszyło. Dobrze słodkie to jeszcze, no fajne to jest. No i tutaj długopisy, no super. Ale miał fajne, no ład, fajny prezent, no za co, co wam dziękuję. No. Tak. Super.
Pasują?
Mhm. No i tak właśnie się zakłada. Tym dłuższym kołnierzem do koła. No i teraz jeszcze podkładka. Musimy założyć.
Ale to już pokażemy, jak będziemy montować zwolnicę, to już teraz.
No, podkładka, nakrętka oczywiście. No.
Kontrolę mamy celną, Inki.
A gdzieś ty tak długo była, ty? Ty fajne te cukierki, ja jeszcze jednego wezmę.